Siema, z tej strony Miksztyn. W tym odcinku wam pokażę, jak zrobić, jak zarobić legalną, nieskończoną kasę w G T A pięć. To nie jest żaden glitch, ani żaden, żadna modowana kasa. Wystarczy mieć tylko, znaczy wystarczy tylko robić misję z klubu, znaczy misję z kasyna i mieć drugą postać albo tworzyć. A chodzi mi o to, że musimy wejść tutaj w statystyki, nagrody i witamy w Diamond Casino. I musimy zrobić te wszystkie sześć misji. Musimy zrobić te mi-, wszystkie sześć misji. Jak zrobimy te sześć misji, to dostaniemy dwa miliony, dostaniemy Paragona, jak widzicie. I teraz powiem wam, jak robić nieskończoną kasę. Musicie po prostu wejść tutaj w zakładkę mm, e, menu interakcji. I zaraz, zaraz, gdzie tu jest? Musimy wejść chyba w ustawienia. O, jest. I musimy wejść w zmień postać. I wchodzimy tutaj normalnie na randomowo. Zmień postać. I teraz wam zaraz powiem, co trzeba zrobić. No to jest proste, to jest... Tylko musicie mieć osoby do pomocy, bo tak to, to trochę lipa, albo z randomami. I wchodzicie tutaj normalnie. Tutaj macie postać. Na mo-, ja na mojej postaci zrobiłem wszystkie misje. I teraz wchodzę tutaj na nowo, na tą postać, tą drugą. I robię wszystkie misje i dostaję na nowo dwa miliony. Usuwam tą postać, tworzę nową, dostaję dwa miliony. I potem znowu usuwam tą postać, dostaję znowu dwa miliony. I wszystko idzie na tą główną postać, wszystko idzie na jedno konto bankowe. I tak mamy legalną kasę, która jest nieskończona. Dopóki, w sumie, do, no dopóki tego Rockstar chyba nie ten, nie jakoś nie zablokuje, ale t-, chyba nie. I mamy legalną kasę i tak bez końca skasujemy, tworzymy nową, tw-, robimy misję, dostajemy kasę, skasujemy, robimy misję, dostajemy kasę i, i tak cały czas. I dostajemy dwa miliony na samym końcu. Prosty poradnik, więc zasubskrybujcie kanał, jak wam to się spodobało. Zostawcie lajka, dajcie komentarz. I do nas-, ja się z wami żegnam i do następnego filmu takiego lub innego, lub live'a. I cześć.